Witam, z tej strony Antek. Dzisiaj mamy trzydziestego kwietnia. Jestem przy śliwce, przy odmianie czeczeńska lapotika. Jak widać, śliwki już się powoli czyszczą. Póki co ja pryskałem je ty-, tylko raz na grzyba. Raz pryskałem kalipsem, pestycydem na owocnicę żółtorogą. A kiedy się pryska na tą owocnicę? Właśnie pod koniec kwitnienia, gdy już praktycznie jest przekwitnięty sad śliwowy. Gdy ostatnie płatki nam zostawają, to wtedy pryskamy, ponieważ motyl ten składa jajeczka w czasie kwitnienia i w miarę wzrostu zawiązków larwy rozwijają się i wżerają w zalążek owocu. I jeżeli widzimy, że u nas na przykład na naszej odmianie w miarę rozwoju owocu one wszystkie zaczynają opadać i mają takie czarne dziurki, jak gdyby nakłute od igły i, i takie właśnie są czarne, no to znaczy, że właśnie ten, ten szkodnik nam tu złożył jajka i, i w sprzyjających dla niego warunkach potrafi nawet całość plonu zniszczyć. Więc większość sadownika, sadowników pryska właśnie na tego szkodnika. Ja tu pryskałem. No i jeżeli już opryskałem tym kalipsem, no to mam zabezpieczone póki co na mszyce śliwki. Jeżeli ktoś nie pryska na owocnicę, bo nie ma takiej potrzeby, bo nie występowała na przykład nigdy, no to, no to nie ma sensu. I w tej chwili jedynie co, no to należy sprawdzać, czy nam gdzieś tu mszyca powoli nie wchodzi. I najważniejszy teraz zabieg to jest na pordzewiacza. Ta akurat czeczeńska lapotika to jest bardzo odporna na tego szkodnika i jej nie ma, nie potrzeba pryskać, chociaż warto też. I na przędziorki. Ja mam tu taki, taki mały przyrząd, kiedyś go tam nawet dostałem chyba gratis. To taki chińska, chińska tandeta jakaś, ale ona wystarczy do tego, żeby zaobserwować e, na przykład przędziorki czy pordzewiacze. Trzeba dosyć wytężyć wzrok. To jest taki klips, się wsadza obiektyw od aparatu, na przykład smartfonem i można sobie obserwować, trochę tu przybliżać, oddalać. Pokażę na filmiku, jak to, jak można zaobserwować e, przędziorka. Póki co ja tu jeszcze tak e, pordzewiaczy nie obserwuję, a e, właśnie na pordzewiacze też trzeba teraz pomału zrobić zabieg lub nawet już trzeba było zrobić przed kwitnieniem, jeżeli jest duże nasilenie tego szkodnika były, były w zeszłe lata, szczególnie na węgierce zwykłej, bo ona jest bardzo podatna. A objawem właśnie żerowania pordzewiacza jest to, że na przykład końcem lata, czy tam nawet w środku lata, całe liście w sadzie, yy, na przykład szczególnie na tej węgierce, to nie są takie intensywnie zielone, tylko takie się robią całe brązowe i mamy taką jakby jesień w środku lata i one przedwcześnie opadają, bo ten właśnie pordzewiacz, on jest taki mikroskopijnej wielkości, ciężko go, gołym, go, gołym okiem go nie zaobserwujemy.
A właśnie wysysa nam tu te wszystkie soki z liścia i one przed czasem usychają, więc yy, nawet taką mini lupą yy, możemy go zaobserwować. On jest trochę mniejszy od yy, przędziorka, taki yy, słomkowatego koloru, podłużny, taka, taka mini glizda. I jeżeli mieliśmy w zeszłym roku właśnie takie objawy, czy w tym roku zaobserwujemy tego pordzewiacza na, nawet przez taką mini lunetę, no to właśnie w tej chwili należy użyć oprysku i Calypso, czy na przykład Mospilan nam na to nie podziała, należy użyć jakiegoś akarycydu i takim najbardziej polecanym jest Envidor. On zabija wszystkie jajeczka i zabija samice, no samców jedynie nie zabija, to jest minus. I ewentualnie możemy użyć Ortusa, on y, zabija wszystkie dorosłe osob- osobniki, ale nie zabija jajeczek, jak dobrze pamiętam. Więc ten Envidor jest bardziej polecany, chociaż Ortus możemy użyć przed kwitnieniem. Zanim drzewka zaczyna, zaczynają kwitnąć, to wtedy pryskamy Ortusem. A po kwitnieniu dopiero możemy Envidorem według programu ochrony roślin. Tylko że to są dosyć drogie zabiegi, bo na hektar wychodzi około trzysta złotych Envidorem, a Ortusem dwieście pięćdziesiąt. No ale niektóre lata to jest niezbędne, no bo owoce też nam się nie wykształcą zbyt dobrze. Liście nam opadną, drzewa mogą przez zimę nam wylecieć, więc to jest taki teraz moment na, te, na ten oprysk. Ja tu już zaobserwowałem dość dużo przędziorków, więc w sprzyjających warunkach w najbliższym czasie będę pryskał Envidorem. I patrzymy jeszcze na, w tej chwili na brunatną zgniliznę, czy nam nie wchodzi. Ja tu jakoś nie zaobserwowałem, ale na podatnych odmianach można zaobserwować. No podobnie jak u czereśni, że tu na przykład te zawiązki nam całe takie kolapują, takie usychają. Właśnie to jest objaw brunatnej. A to jest wiele środków grzybobójczych. Można łatwo znaleźć informacje. Środki zbliżone do tych, do których stosujemy w czereśniach. Także w tej chwili ewentualnie, jeżeli nie pryskaliśmy na tą żółtorogą, to to mszycę. Także te trzy zabiegi teraz trzeba mieć na uwadze w śliwkach po kwitnieniu, czyli pordzewiacze i przędziorki, akarycyd jakiś, mszyce ewentualnie, no i ta brunatna zgnilizna. Także tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.